Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym vlogu.
Siema internety. Dzisiaj vlog jest, jakby to powiedzieć,
Z jednej strony testowanie kamery, czy po kupnie microSD w końcu kamera zacznie chodzić poprawnie i będą vlogi z głowy, bo jeżeli nie, no to czeka mnie niestety zakup kamery.
tak, normalnie.
Już orientowałem się cenowo, ile kosztują, także na dzień dzisiejszy kamera GoPro Hero 8, czyli nowsza ta model wyżej od mojej, bo ja mam GoPro Hero 7 Black, no to ósemka kosztuje na dzień dzisiejszy 1500 zł w Media Expercie.
Zawsze raz.
Ja za siódemkę zapłaciłem 1600 zł? Coś takiego, 1600, 1700, więc takie ceny. A dziewiątka kosztuje na dzień dzisiejszy 2300 lub 400 zł. Coś takiego, ale mi się wydaje, że chyba 2300. Także no za GoPro Hero 9 no to cena jest naprawdę dość kosmiczna. Nie będę tutaj ukrywał. I co, no raczej będę chyba czekał, albo kupię ósemkę, albo jednak wpatolę te pieniądze w dziewiątkę, jeżeli kamera ta nie zacznie chodzić. No chyba że oddam tą do naprawy, ale czy jeszcze jest gwarancja na nią, muszę popatrzeć, muszę zobaczyć. A więc cóż, przechodzimy do meritum. Jak testujemy kamerę, to od razu taki krótki filmik. Z czego, bracie?
No, z sprzedaży unijnych maszyn rolniczych, jakim jest oto ten traktor.
Z pozbycia się tych dziadostw, tak?
Pasuje się go pozbyć, bo po co nam tyle ciągników na gospodarstwie, a u nas już niestety wykorzystywany jest. Widzicie, że jest brudny, bo jak stał, tak stoi z owijarką. Ostatni tam pokos, czwarty pokos lucerni to było już w błocie owijane, bo non stop te deszcze, deszcze. No i tak już został wjechany, spuszczona woda i tak już stoi i stoi i w końcu trzeba by się go pozbyć, skoro mamy 900, skoro mamy tamtą 60 jeszcze, to te sprzedamy. Co mogę powiedzieć o niej? No możemy się nieco...
To, że błoto na kołach, to nie znaczy, że temu ciągnikowi coś się dzieje.
No tak, to jest brudny, już jest wada, no nie?
<laughs>
Nowe opony były i felgi z przodu.
Tak, opony są oryginalne.
Tak, osiemnastki, felgi nowiutkie, osiemnastki, obciążniki na felgach, możesz chociaż nawet podejść, no, bo coś trzeba zobaczyć, no żeby nie było, no.
Tak.
Obciążniki, bo to są nasze na felgach, tylko zaczep, no to taki macie.
No to jest tylko hak.
Tak, no i co, maska 60, silnik 60, układ kierowniczy, bak Perkinsa, no bo też 60, ale to od Perkinsa wyciągnięte, skrzynia Zetor, niby Ursus, ale Zetor, no bo to jeszcze jest w wcześniejszym modelu, takie skrzynie chyba oryginalnie jeszcze przywozili, zakładali.
Tak. Tak, gdyż to jest Ursus C4011.
Tak, no i co, tylne opony, no to takie, jedna jest lepsza, druga gorsza, no to nie zwracajmy na to uwagi. Nie był myty, nie był picowany do niczego, stoi w tym dziadostwie tutaj, no bo tutaj jest taka lepieciarnia i nie ma czasu tego posprzątać, a na razie Nie będę tu nic sprzątał, nie będę tu nic robił, bo mam inne zajęcia na głowie. Brat pracuje, też nie ma czasu na to. No i cóż.
Na obecną chwilę zajmujemy się remontem 900.
Tak. Co tu jeszcze jest? Akumulator jeden jest. 1/12 mniejsza. Zapala od strzała na niej. Olej jest wymieniony, filtr widzicie PP84, czerwoniutki. Hamulce na dwa koła są bez problemu. Gdzieś tam jakieś drobne przecieki, jak widzicie, gdzieś tam zawsze się zdarzają. Bo to jest stary ciągnik, no co robię, to robię, nie ma, on pracuje cały czas. No i cóż więcej, z tyłu mamy odciągi te już te pogrubiane, czyli te wzmacniane takie, jakie tam widzieliście na poprzednich brata vlogach. Jeśli nie, to odsyłam, ponieważ brat tam często kręcił. Siedzenie od 60, no cóż więcej mogę powiedzieć, luzów na kołach nie ma. Jak było, to wszystko było eliminowane na bieżąco. Ja wiem, że on jest taki trochę nieumyty, zaniedbany, no ale kto by patrzał tylko na sam lakier. Ważne jest to, że jeszcze serce chodzi, skrzynia chodzi, no silniczek tutaj jest na pewno mocniejszy niż w zwykłej 60 i brat z niejedną przyczepą pod niejedną górę jeździł na piąteczce i dymka pokazał, ale szedł, ciężko było go zdusić.
Tak, także...
Tam ostatnio chyba tylko było, trzeba było ten, zapowietrzył nam się, bo chyba filtry były zanieczyszczone, ale już te filtry wymieniłem na nowe. I poza tym jest ciągnik, no wszystko sprawne, podnośnik, pompa nowa, podnośnik też jest dobry, uszczelniacze tam założone też chyba nowe były w międzyczasie wtedy. I cóż więcej mogę powiedzieć, zawsze tam o sprzęgło, tarcza sprzęgłową nowe zakładaliśmy, zresztą też chyba filmik z tego jest, tak?
Tak.
Wałek WOMU, przekaźnika do załączenia, cały ten długi.
Nie jakiś też nowy, tylko oryginalny z tamtych lat, czyli wytrzymalszy, a nie te plasteliny, co teraz są w tych czasach.
Tak, kupiony był z rozbiórki innej 40. Frezik tam jest z tyłu jak nówka, więc mało śmigany. Wszystko elegancko weszło, no bo wiadomo, stary się urwał. Już zmęczenie materiału, bo przecież ten ciągnik i chodzi z kosiarką i ze zgrabiarką tą karuzelową, co tam jest. I po prostu się zużyło to wszystko, no. U nas ciągnik od 2002 czy 2003 roku, więc już jest troszeczkę tych latek, bo miał wspomóc tamte 60, 40 i tak się to wszystko zaczynało, że małymi kroczkami, małymi troszeczkę powoli do przodu, no i tak jest. Co więcej mogę powiedzieć na ten temat, na temat tego ciągnika? No, służył wiernie.
Jeździ, skręca, hamuje.
Jak, no o to właśnie o te hamulce chodzi, że tu jest jeszcze na jedną pompkę i rozdzielacz, ale gwarantuję, kto nie przyjedzie, hamulce są na dwa, darto, ponieważ jako tych hamulce robiłem sam, oczywiście. <laughs> Nie, zrobione jest git, bo u nas są góry, więc hamulce muszą być i u drugiej 60 też jest też hamulce na dwa. Może nawet tutaj jest lepsze rozwiązanie z tym rozdzielaczem niż tam przy tych 60 później już, co to były te dwie pompki, jedna pompka ci siadła, już na jedno koło nie było, już był problem. Chyba wcale już wtedy nie było, bo one miały chyba łączenie, jedna pod drugą była podpiętą, z tego co mi się chyba tam zdaje, chociaż nie jestem tego pewien.
Najważniejsze, że ciągnik ciągnie jak Sasha Grey.
Tak, no i aktualny opłacony OC, wszystko jest cały czas na bieżąco, przegląd jest zrobiony też, tam około 2 lat jeszcze przegląd, także tu światła są.
Tak, także gotowy ciągnik do sprzedaży.
Tak, migacze chyba też są, bo tam chyba ostatnio mi ten przerywacz tam chyba albo się wypiął, albo się spierdzielił, ale to no tak normalnie w tych sprawach, te przerywacze to raz działają, na chwilę nie.
<laughs> Dobra, zacznijmy od ceny wywoławczej, jaka Cię interesuje na dzień dzisiejszy.
A jeszcze cena. No 9000 do uzgodnienia. Nie będę mówił ani tak, ani tak, bo czasami te dokumenty, widzimy 60 bez dokumentów za te pieniądze, no ale bez dokumentów.
Tak, dobra, kilka zdań ode mnie. Przed chwilą zaglądałem na OLX-a. Ursus C4011, zwykła 40, tu oczywiście w większości jest 60, na tą co patrzycie 40. No to 40 bez papierów, 60 bez papierów, w granicach od tam 5000 do 8 ponad tysięcy stoją bez prawa do rejestracji.
A tutaj mamy wszystko. Numery się zgadzają, te numery WIN, bo to było chyba kupione od pierwszego właściciela. Wszystko się zgadza. Nawet jeszcze były gdzieś papiery na silnik, bo ten silnik był wstawiony jako nowy. Także on nawet oleju tak nie pobiera znowu. Ten blok tam był pewnie, nie wiem, czy blok był nówko kupowany przez firmę, czy po prostu firma go zrobiła, ale wiem, że ten poprzedni właściciel kupił silnik i silnik mu firma założyła. Czy to był nowy, czy regenerowany. Wiem, że papiery tam gdzieś jeszcze leżą w domu na to, bo wtedy kupowaliśmy chyba z rocznym silnikiem i do tej pory ten silnik ładnie śmiga. Zresztą widzicie po mocy, jaka jest moc.
Tak.
Oczywiście co, no może by się przydało, tak jak mówiłem, wtryskiwacze sprawdzić, no bo tutaj to już jak się nie kupiło oryginalnych warszawskich, no jakieś za pół ceny, także wytrzymują 2-3 lata i zaraz leją, no i szkoda tego paliwa psuć i idzie w chmurka, idzie ten, złotóweczki idą do góry i w chmury i tak to wygląda. No co mogę jeszcze więcej powiedzieć? Ja tutaj
Gdyby ktoś był zainteresowany, proszę odzywać się na fanpage, na stronę AgroMaxxx YouTube. Tam oczywiście podam więcej informacji, podam numer kontaktowy. Nie będę podawał bezpośrednio tutaj na YouTube, ze względu na to, że za dużo dzwoni osób niepełnoletnich, które bardziej chcą pogadać niż są zainteresowane zakupem. My na to niestety czasu nie mamy, dlatego też od razu przekierowuję.
no i od razu
Link do strony znajdziecie w opisie, także zapraszam. Odzywajcie się. Jeżeli nie macie takiej możliwości, proszę odzywać się na e-mailu. E-mail również jest podany w opisie.
tak, dobra, tam wszystko jest.
Także cóż, na tym ciągniku kończymy.
Tak, no jeszcze mogę rędzinę sprzedać tym ciągnikiem od razu. Razem na kołach wszystko jest.
Razem z Rędziną. Dobra.
Tak, rędzinka łozaska. Dobra, na tym kończymy. Następna maszyna.
Przechodzimy do kolejnej maszyny. Kolejną maszyną, jaka tutaj jest na sprzedaż u nas, no to jest kosiarka rotacyjna Z.
181 z 1996 roku firmy Grass Roll. Od nowości u nas.
Tak, od nowości u nas w gospodarstwie, więc naprawdę maszyna nieporównywalna do kosiarek, które są w tych czasach.
Gdyż no przekosiła sporo i naprawdę
No jakość elementów po prostu nie zużywa się tak jak w nowych.
tak.
Kuzyn ma nową, nie będę mówił jakiej firmy, też 181. Chyba nie, tam jest inne oznaczenie zresztą, ale nieistotne. 165 chyba cięcia jest też.
Tak samo jak i ta.
Tak, i już dwa talerze wymienione, jakieś tam wałki, inne rzeczy, paski, wszystko się po prostu kończy. Wszystko się rwie teraz z plasteliny. Tutaj jeszcze jest to lata 90., więc do tej pory wymieniliśmy tylko przedni talerz, ten spodni i paski. No i tutaj to sprzęgło całe jest na nowym wymienione, no bo
Tak, także ktoś już ma na razie spokój na obecną chwilę. I co? No i została dodana nowa osłona.
blaszana już.
Tak, blaszana, także naprawdę bardzo, bardzo dobra.
Jest tylko jedno przygięcie tutaj oczywiście, bo jak się za bardzo się to uderzyło w koło tutaj, no i się przygięło.
Składa, rozkłada, to uderzy w koło, no to wiadomo.
Także z planteczką dookoła.
Z nową planteką oczywiście.
Oj, koszt chyba tego 300 albo 400 zł. Ja już tam nie wiem, gdzieś tam mówiłem to na jednym z vlogów. Sama ta osłona żelazna, no nie? Także dołożone zostało do tej kosiarki trochę. Bo wiadomo, no, ona kosiła tyle hektarów, więc trzeba dokładać do niej. Nie możemy po prostu zrobić z niej złoma i wywlec, no bo jak 4 pokosy siecze z ileś tam hektarów rocznie, także tego się nazbiera.
Tak, kosiarka jak i ciągnik oczywiście wszystko od dnia zakupu, wszystko garażowane u nas, jak widzicie.
Nie myte.
Nie my ten...
Bo jak się często myje, to maszyna krótko żyje.
Znaczy,
Raz na rok jak jest umyta, to świat przed wyjazdem. Tak?
też racja, tak.
No lepiej tak zawsze, bo zawsze myjemy na wiosnę przed wyjazdem. <laughs>
Tak, żeby była czysta do pracy i tyle.
Do pracy, potem i tak się upierdzieli. A czy widać tu jakieś oznaki korozji? Z tego, że nie myje się bez przerwy co tydzień tej maszyny? Nie. Oryginalne lakier, to wszystko jest oryginalne, nic jeszcze nie było nawet podmalowywane ani nic. Także ja nie jestem zwolennikiem tak, że te wszystkie maszyny non-stop myć.
Cena wywoławcza tej maszyny, jaka Cię interesuje na obecną chwilę?
1800 zł? Dobrze mówię? No nie wiem, no moim zdaniem taka cena, no to jest taka w miarę cena.
No tak, ze względu na to, że kilka części jest już tu wymienionych, dołożona jest nowy fartuch, nowa tutaj tak naprawdę ta blacha od góry, czyli osłona cała. Więc uważam, że cena w miarę okej. Ogólnie kosiarki chodzą no ciut poniżej, no ale to już faktycznie są bez osłon, bez niczego. No i tak naprawdę gdzieś, gdzie tam stały w krzakach.
A zdarzają się też ceny i po 2000, i po 2200 za kosiarkę, no bo każdy chce, wiadomo, urwać tę stówkę, dwie.
Tak.
No to.
Każdy chce sprzedać jak najdrożej, ale jak wiecie, tych kosiarek żadna nowa rotacyjna nie zastąpi. No chyba że jakiejś firmy naprawdę konkretnej. Bo jeżeli chodzi o polski <clears throat> że tak powiem, polskie rzemiosło i jakoś teraz tych kosiarek dzisiejszych, no to nie do porównania. Ta wytrzymała tyle, a niektóre nie wytrzymują po prostu kilku pokosów.
A dlaczego sprzedajemy to wszystko? Bo ciągnik jest za niepotrzebny, a kosiarka już jest za mała. Po prostu za mała jest dla nas. No i ten ciągnik też nie współpracowałby znowu z większą kosiarką. No chyba że z dyskową jakąś 2,5 metra czy 2,20, jakąś leciutką, to tak. Ale no zobaczymy, co się sprzeda, to się sprzeda, jak się nie sprzeda, to się nie sprzeda. No i też będzie.
Dokładnie.
Przecież nie oddam tego na złom, ani nie sprzedam za 1000 czy za 800 zł. Lepiej niech stoi.
Tak. Dobra, lecimy do kolejnej maszyny.
Tak jest.
Jedna z przedostatnich tutaj maszyn do sprzedaży, no to oczywiście w końcu decyzja już zapada, żeby sprzedać w końcu ten pług. Póki jeszcze w miarę są chętni na tego typu pługi, o ile są jeszcze. Ciężko mi powiedzieć. Oczywiście pług pierwszy właściciel.
Rok produkcji 2009. Pierwsza orka chyba jesień 2009, tam tak mi się zdaje, bo był kupiony na orki, więc pług nie jest aż tak stary, nie jest wyrobiony bardzo, bardzo.
Tak, konstrukcja naprawdę wytrzymała, niespawana, nie jest jakiś tam gdzieś pogięty, coś porobione, prostowany nie jest.
<laughs> Bardzo dobra, niespawany.
Naprawdę, jeżeli chodzi tu o całą konstrukcję tego pługa, to jest zarąbisty.
Ostatnia słupica jest wzmacniana, kupiona, bo była jedna, ja tylko przekrzywiłem, więc słupica jest nuwencja za 200 zł. Odkładnia, no wszystko z Unii, no nie Unia Grudziądz tutaj było, każdy element kupowałem to z Unii Grudziądz, nie jakieś tam gówno za parę groszy. No i cóż więcej, no wszystko tu jest sprawne, tu się jeszcze nic nie zepsuło w tym pługu samo od siebie. Nie wiem, dlaczego niektórzy mówią, że pługi się bardzo psują na vlogach, no ale coś tam zawsze się może dziać z pługiem, no ale no i wytrzeć lemierz, czy jakaś śruba tam, jak ktoś ma ten kółkowe zabezpieczenia, a urwać się może, ale nie żeby się pług psuł. No chyba, że no nie wiem z czego jest, z plastiku.
Dobra, cena wywoławcza.
1500.
Tak, oczywiście wszystkie ceny są tu do negocjacji, także na spokojnie.
Także będziemy tak gdzieś, jak przyjedzie jakiś klient i będzie twardo negocjował, to na każdej maszynie po 20 zł spuszczamy na flaszkę.
<laughs> Chyba że przywozi sam flaszkę.
No i 50 na dojazd. <laughs>
O.
Dobrze, przechodź do następnej maszyny.
Dobra, tu już nie będę rozłączał, bo ostatnia maszyna jest jakoś schowana, ale dam radę.
Jakoś przejdziesz tam może do niej, no. Niestety sam przejdź, ja tam już nie będę wnikał.
Weźmiesz mi tu? O.
No.
No i oczywiście maszyna, która też już była wystawiona i się nie sprzedała, bo już w koniec końców zdecydowaliśmy, że nie będziemy sprzedawać, no ale tak, bo jeszcze było siane, więc decyzja znowu też zapadła, żeby to sprzedać.
Bo ja się posiałem jeszcze nią w maju.
Jest to oczywiście Siewnik do kukurydzy czterorzędowy. Co tu można powiedzieć? No kurczę, siewnik jest pneumatyczny?
Tak, pneumatyczny.
Nie.
Rał monosem, czy egzakta ma, nie wiem, jakoś tak.
Tak.
Od monosema jest chyba tylko ta pompa.
Tak, trochę tego, trochę tego.
Ten wirnik, no.
I cena wywoławcza za niego to
2000 zł.
2000 zł, oczywiście do negocjacji. Także niech sobie każdy przemyśli na spokojnie. Jeżeli ktoś nie jest zainteresowany zakupem, no to po co ma pisać głupie komentarze też, również, nie?
No jak
Chyba że ktoś jest zainteresowany, no to się dzwoni, przyjeżdża, ogląda i dopiero wtedy dyskutuje, nie?
to niektórzy mówią, szanujmy swój czas.
Tak, szanujmy swój czas, swoje pieniądze.
Sprzedam też drzwi. Dołożę do tego jakieś drzwi.
Tak, drzwi, jakby ktoś chciał do różnych pomieszczeń czy czegoś, mogą być dołożone do maszyny.
<laughs> Tak.
<laughs> W gratisie już. Dobra, także to byłoby na tyle.
Ty, pająki tu chodzą, rany boskie, Grześ!
Tak mówiłem.
Pająki nam zjadły maszyny.
Proszę się odzywać albo na e-mailu, albo na fanpage.
Tak.
Wszystko jest podane w opisie, także zapraszam do kontaktu. W razie czego będę odsyłał pod numer telefonu, kontaktować się tu z bratem. I oczywiście co, zapraszamy do zakupu. Trzymajcie się i na razie.